Także widzisz, trzeba być bardzo powściągliwym w ocenie konsekwencji pewnych wydarzeń, dlatego że nie masz oglądu całości rzeczywistości i nie będziesz miał. A tym bardziej światów równoległych, które mają między sobą wymianę. I to, że tobie, nie wiem, kobieta poszła gdzieś tam do innego na przykład, może ci się w dłuższym horyzoncie czasowym obrócić na twoją korzyść, dlatego że unikniesz po prostu ciemnego okresu z nią, kiedy ona jest, nie wiem, zrzędzącą trzydziestolatką albo przyjdzie ci ciężko pracować na to, żeby utrzymać jakiś status quo, a wszechświat obdaruje cię <clears throat> kimś dużo bardziej adekwatnym do twojej aktualnej sytuacji, czyli przeskoczysz do tego świata równoległego. Ale co więcej, nawet dla tamtej osoby nie musi to się skończyć jakąś, e, jakimś, jakąś yy, ciemną perspektywą czy jakąś ponurą zapłatą, bo dla tamtej osoby jej faza, jej świata równoległego, który ona tworzy, może być równie pozytywna, więc będzie to tak naprawdę <clears throat> win to win. I no, może oczywiście nie, nie być win to win. To jest sytuacja bardzo złożona. Natomiast zwróć uwagę, chcę Ci tylko zwrócić uwagę, że nie tylko ludzie są światami równoległymi, ale nawet w człowieku występuje cały szereg światów równoległych, które ze sobą się ścierają czy walczą tam o jakąś um, swoją dominację. Więc to, że ty coś oddajesz komuś, to nie znaczy, że mu wcisnąłeś gorącego kartofelka, który go teraz pogrąży, tylko akurat w tym momencie czasowym, w tej misternej sytuacji pokrywających się faz, lepiej, żeby pewne rzeczy były u niego, niż u ciebie przykładowo. Czyli dlatego warto nie przywiązywać się do rzeczy materialnych. Nie wiem, ja pozbyłem się swojej hacjendy nad Bałtykiem, bo mi to kulą nogi wisiało. Mnie to wyzwoliło, a człowieka, który to kupił, mogło wyzwolić również, tak, mogło spełnić jego marzenia lub mogło go oczywiście również obciążyć. Więc to już zależy od jego faz, w jaki sposób on się porusza, w jaki sposób on potrafi światy równoległe rozpoznać. Natomiast ty musisz nauczyć się je rozpoznawać w momencie twojego przeskoku, czyli twojej pozycji, na której się znajdujesz. Czy to cię rozwija, czy to cię pogrąża. <clears throat> Dlatego, że co jednego rozwinie, to drugiego pogrąży i vice versa. Przykładów tutaj poza oddawaniem tych kluczowych rzeczy, kluczowych, nam się wydaje, że to są kluczowe rzeczy, w istocie nie są. Jest bardzo wiele.
Ale żeby nie przeciągać kwestii polaryzacji, chciałem jeszcze Wam omówić ostatnią giwerę do Waszej <laughs> walizeczki obronnej, czyli kwestię wibracji. Dlatego, że wibracja to jest coś, co spaja te wszystkie trzy czynniki, o których wspomnieliśmy sobie do tej pory. Czyli to jest coś, co Wam te światy równoległe przysuwa, oddala, do których możecie przeskakiwać. Pamiętajcie, że wszystko jest energią i wibracją i to, z czym wy rezonujecie, nad czym wy pracujecie w sobie, jaką wy wibrację w sobie podsycacie, to się wam wydarza. I może być tak, że na danym terenie wszyscy polegną, a wy ze względu na swoją wibrację cudownie przetrwacie, lub odwrotnie, na danym terenie wszyscy się ustawią, a wy ze względu na swoją wibrację i przyciąganie pewnych, <clears throat> pewnych konkretnych energii polegniecie. Mimo wszystko wy polegniecie lub mimo wszystko wy przetrwacie. Dlatego należy bardzo, bardzo ostrożnie i, i akuratnie zwracać uwagę na to, jakimi wibracjami się karmicie. Przykład z niedawna. Słuchajcie, usunąłem <clears throat> z naszej grupy <clears throat> kobietę, która ciągle bez przerwy srała mi, słuchajcie, negatywnymi informacjami odnośnie Italii, w której się znajduje, które nawet jeżeli były prawdziwe, pamiętajcie, że odróżnienie prawdy to jest jedna sprawa, a karmienie się czymś to jest druga. Można zapoznać się z informacjami, przyjąć je do wiadomości, się nimi nie karmić, lub można się nimi karmić, bez przerwy zasilać, aż te informacje wytworzą w tobie pewien myślokształt, pewną energię, wibrację, która cię zniszczy. I ja oczywiście jestem tego świadom i nie chcę czegoś takiego, <laughs> dlatego te wibracje usunąłem wszystkie razem. Co nie znaczy, że wykonuję jakąś cenzurę czy czyszczę kogoś, tylko po prostu jeżeli ty się zasilasz czymś negatywnym, to to cię zniszczy w pewnym momencie. Pamiętaj, że stwarza, zdarza ci się to, o czym myślisz. Twoje myśli cię stwarzają. I to jest nic innego właśnie jak odnoszenie się do wibracji. I pewnych ludzi ich wibracje stworzą w określony sposób, a innych stworzą w inny sposób, dlatego że oni inaczej myślą. Przykładów, słuchajcie, cała masa. Nie wiem, Niemcy tutaj, tak? Niemcy mają swój świat. Oni nie wierzą w żadne <laughs> spiskowe teorie, które, z którymi ja, powiedzmy, jestem zaznajomiony. I ich tam gdzieś czasem gdzieś coś uderzy, na przykład, nie wiem, stoją na granicy w kwarantannie, ale mimo wszystko jeżdżą, oni sobie jeżdżą, oni mają swoją marszrutkę, oni tu przywożą pieniądze, e, jakieś rzeczy, których mi brakuje i ja sobie z ich świata równoległego podbieram to, co mi jest potrzebne. Co nie znaczy, że popieram ich myślenie, nie. Od pewnych rzeczy się trzymam z daleka, pewne rzeczy sobie przygarniam. Dlatego, że oni są równoległym światem. Ja przygarniam sobie ich dobre fazy, a ich złe fazy oczywiście omijam, bo jestem doinformowany z innego świata o tych fazach, o tych ze świata równoległego. To jest przykład, jak to można użyć. Wibracja wam przyciąga światy równoległe. Pamiętajcie. Yy, odnosząc się do tego przykładu o pozbyciu się pieniędzy, że nie używaj tego praw i atrybutów swojego wroga, który cię kontroluje przez nie. Ostatnio miałem taką sytuację, taki przykład z życia, kiedy ktoś mi tam, jakiś znajomy, chciał dać jakieś rzeczy do ubrania, konkretnie. <laughs> Człowieku, jakie rzeczy do ubrania? Jak ja coś tam dopasuję do siebie, tak, z moim wzrostem, z moją posturą, jak ja coś tam dopasuję? Nie, chodź, przyjedź, zobacz, może sobie coś wybierzesz, bo tu ktoś nam podarował i ten tam, bla. Słuchajcie, przyjechałem na miejsce, zastanawiam się, mówię, dziwna sytuacja, ale ponieważ mam w głowie te wibracyjne oddziaływania, no myślę sobie, przyszedł sygnał, zbadajmy sygnał. Badam sygnał, patrzę, gościu mi daje dokładnie na mój rozmiar buty, na przykład, których dokładnie potrzebowałem, jakieś tam dochodzenia po ogrodu, czy coś w tym stylu. Miałka sprawa, albo nie wiem, albo um, dopasowany dokładnie na mój gust, na mój kolor, y, to co myślałem, że pójdę szukać do sklepów, tak. Dostałem to za darmo, od razu, bez żadnego szukania, <laughs> dlatego że długo myślałem o tym, żeby to sobie kupić, bo mi się to przyda. I w ten sposób wibracja przyciągnęła mi coś za darmo, dokładnie to, co chciałem, bez żadnych, słuchajcie, bez żadnej fatygi. Po prostu przez wyciszoną sytuację, przez wyciszoną energię dookoła siebie przyciągasz pewne rzeczy, więc zważaj na co, o czym myślisz. Zważaj, zwracaj uwagę na swoje myśli, bo one cię stworzą, one cię stworzą lub cię zniszczą. Więc te rzeczy, które nie chcesz mieć przy sobie, odseparuj się od nich, a nastrój się, nastaw swoją częstotliwość, jak w radyjku na określoną stację, na to, co chcesz mieć. I w momencie, kiedy ten wszechświat równoległy się do ciebie zbliży, będziesz miał wyrobione nawyki, będziesz miał ustawione priorytety, co ty tak naprawdę chcesz, przeskoczysz wykorzystując, wykorzystując prawo polaryzacji. I wszystko. I mając te cztery aspekty wyćwiczone, te cztery umiejętności, znajdziesz się dokładnie tam, gdzie się chcesz znaleźć, z ludźmi, z którymi chcesz się znaleźć, ominiesz wszystkie rzeczy, z którymi nie chcesz mieć do czynienia, a masę tam gdzieś zmieli przez jej nieświadomość. Także jak widzisz, nie jest to takie trudne, jakby się wydawało, co nie znaczy, że nie należy się w tym ćwiczyć. Dlatego, że wielokrotnie będzie, twoje oczy będą cię mylić, będą przychodzić ci sugestie, którymi możesz się poddać, które cię mogą pogrążyć, natomiast należy wychwytywać to, co po twojej dobrej energii co się niesie, co opatrzność ci